Serwus YouTube, dzień dobry, bardzo gorący bardzo rzeczy, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzisiaj samequizy, czyli coś innego niż Minecraft, ponieważ ostatnio, słuchajcie, bardzo dużo jest tego Minecrafta, stwierdziłem, że troszeczkę wyluzujemy i nagram jakiś odcinek z Minecrafta w końcu, no bo kurde, cały czas ten Minecraft, więc dzisiaj samequizy, ale nie odbiegamy od tematyki YouTube'owej, że tak powiem, ponieważ no dzisiaj będziemy ogólnie ogarniać YouTuberów, tak mniej więcej, że tak powiem, mam sporo quizów, także zobaczymy, ile nam się uda dzisiaj rozwiązać, a wy pamiętajcie, łapka, subskrypcja, no i zapraszam na mojego Instagrama, Milka przez dwa A. I co? Jutro wracam z Mazur w końcu, także na dzisiaj mam jeszcze odcinek, na jutro i na szóstego lipca i od szóstego lipca, od siódmego lipca jakby już normalnie odcinki będą, pamiętajcie, o dziesiątej trzydzieści. Eee, takie wiecie, jakby no nagrane normalnie, bo to, co wy teraz widzicie, na przykład ten odcinek jest nagrany dokładnie, ja mam, słuchajcie, u mnie e, dwudziestego szóstego czerwca, więc no. <laughs> Ale dobra, słuchajcie, już nie będziemy przedłużać, tylko po prostu lecimy tutaj, o, zjeżdżamy troszkę niżej. Z którym youtuberem powinnam nagrać film? Ja jestem bardzo taka ciekawa, także dzisiaj sobie właśnie takiego pokroju quiz będziemy rozwiązywać. Mam nadzieję, że będzie odcinek bardzo fajny. Pamiętajcie o tej łapce, bo to jest kurde fajne i jak napiszecie komentarz, też mi będzie bardzo, bardzo miło. Więc tak, lecimy oczywiście. Jakie filmy oglądasz najczęściej? Yy, vlogi, gaming, top dziesięć, top pięć, challenge, poradniki, coś innego. Wydaje mi się, że vlogi. Oglądam gaming tylko u Lisowskiego, tylko i wyłącznie, ale vlogów dużo oglądam na przykład u Friza czy coś, więc klikam vlogi. Jaki jesteś? <laughs> Nieśmiały, towarzyski, wrażliwy, wybuchowy, egoistyczny, chciwy. Mm, według mnie jestem towarzyska. Tutaj pasuje mi w sumie towarzyska, wrażliwa. I tyle. No, dobra. E, jak bardzo chciałbyś coś nagrać? W ogóle po co mi to? Jestem jak już y, muszę, jak już muszę, to mogę coś nagrać. Nie wiem, raczej bym chciał, bardzo bym chciała, to moje marzenie. No, raczej bym chciała, jakby, bo że do, do nagrywania filmów na YouTubie, wiecie, tak na co dzień nie mam takiego podejścia, Jezu, nie mogę się doczekać żadnego odcinek, ale raczej chcę je nagrywać, także no, chociaż chyba, że się nagrywa na przykład szesnaście filmów w dwa dni, to jest ciężka sprawa, ale zostałem jeszcze dwa do nagrania i mam chill, więc zarąbiście. Yy, co jest twoją mocną stroną? Szczerość, poczucie humoru, cierpliwość. Ja uważam, że poczucie humoru i szczerość to są moje dwie najmocniejsze strony. Nie wiem w sumie, co mam wybrać z tego. Kurde, nie wiem. Jakby szczerość cenię sobie ponad wszystko, ale imo poczucie humoru, ja i moje poczucie humoru, ja jestem najśmieszniejszą waszą y, youtuberką. Nie ma śmieszniejszej po prostu. Zawsze mówię, moje, mówię moim znajomym i pozdrawiam serdecznie, że ja jestem najśmieszniejszym ich znajomych i, i znajomi to jest koniec, kropka, ale a propos szczerości, no to też, kurczę, cenię sobie szczerość bardzo. Więc no mimo, kurde, nie wiem. Jestem, to, dobra, chyba szczerość mimo wszystko. Jestem osobą bezpośrednią, mówię wszystko wprost, jestem szczera raczej, także no. Szczerość dam. E, czy masz kanał na YouTube? Niestety nie mam. Mam, ale nic nie nagrywam. Mam i wstawiam tam filmy. Otóż mam i wstawiam tam filmy. Jak często chodzisz na YouTubie? No codziennie. Codziennie. Na YouTube to wchodzę codziennie i to nie, żeby sobie pooglądać w sumie filmy, <laughs> tylko żeby sprawdzić, jak poszły filmy, podpisać na komentarze i tak dalej. Co najbardziej cenisz w YouTuberach? Okej, to o czym nagrywają, to jacy są w rzeczywistości, to jak wyglądają. Szczerze, yy, kurde, ciężko odpowiedzieć na to pytanie. To jest trudne pytanie, bo jakby, no wiecie, ja tak się też nie patrzę na siebie, jakby ja też jestem widzem, wiecie o co chodzi. Ja jestem youtuberem, ale jednocześnie jestem widzem.
No i według mnie, no jak ja się, jak ja oglądam jakiekolwiek filmy na YouTubie, no to nie wiem, czy się patrzę do końca na to, jakie są w rzeczywistości. E, chociaż, no nie wiem, no u Friza wiadomo, ale na przykład, nie wiem, jak sobie oglądam Disowskiego, no to ja to wiecie, mnie to nie obchodzi, jaki on jest, znaczy, nie, że nie obchodzi, tylko że wiecie, jakby no skupiam się na tym, co on robi, nie? Więc raczej to, o czym nagrywają. Z Blowkiem. Yy, właśnie z YouTuberem powinieneś nagrać film. Cieszysz się? A może przeciwnie, podziel się mnie honorze. Okej, no to w takim razie halo Blowek, nagrałem film. <laughs> Cool. Yy, bardzo cool. Lecimy z kolejnym quizem. Kiss, Marry, Kill tym razem, także okej. Nice. Mamy Reziego, Blowka i Stewarta. Oj, ja pierniczę. To jest ciężkie. To jest takie ciężkie. Nie mam pojęcia. Nie chcę nikogo zabijać, bo wszystkich lubię. Ale jak już to bym dała chyba Marry Rezi, Kiss Blow i Kill Stew. Ale kurde, robię tak, bo, bo muszę. Ale lubię też Stewarta bardzo. Okej, tak jak ja większość zaznaczyła, jestem w większości. Albo na odwrót, że, Rezi, że z Blowka z Rezi. Dobra, dobrze wiedzieć, jazda dalej. O nie, dziewczyny. Natsu Wersow, Werosow i, i Sylwia Lipka. No to tak, Kill Natsu, <laughs> Wersow Mary i Sylwia Lipka Kiss. dwadzieścia sześć procent. Tak myślałam, dobra. E, nie będę się wypowiadać na, na, na dłuższą metę. Kiss, Marry, Kill. No ja nie mogę, jakie to jest kiepskie. E, Mary Gimper. Mandzie bym... Man, Mary Gimper, Kiss, Kruszwil i Kill Mandzio chyba. <laughs> Okej. Niestety jestem, tutaj widzę, że jest kill od razu na, z bomby na tego, na Kruszwila, ale dobra. E, Kiss, Marry, Kill, o nie, Marcin Dubiel, y, Paciorek i Kotarski. Jakie to jest ciężkie. Jo, naprawdę jest ciężkie. Dobra, to bym dała w takim razie chyba Kiss Dubiel, Kill Karol i Mary Kotarski Radek. Okej, widzę, że najwięcej chciałoby w ogóle wyjść za Dubiela. Spoko opcja. Lecimy dalej. Friz, Patecki, Trąba. No to to jest dla mnie, to już jest oczywiste, że Mary Trąba. Okej, Mary Trąba, Kiss Friz i Kill Patecki. Chyba tak bym wybrała. Ciężkie, ale no chyba tak bym ten. Najwięcej osób w ogóle, jak dużo osób, dziewiętnaście procent chce Friza zabić. Sorry, Friz. Współczuję ci, jazda dalej. Yy, Wardęga, Gonciarz i Gargamel. No to tak, Gargamel wiadomo Mary. Yy, Kiss Gonciarz i Kill Wardęga. dwadzieścia jeden procent aż tak dało. Jeszcze dało Kiss i Kill Gonciarza, ale Gonciarz jest spoko mega. E, przynajmniej lubię jego odcinki. E, Kiss, Marry, Kill. Okej, znowu laski. Najgorzej się z laskami robią. Kurde, nie wiem, ciężko mi stwierdzić, tak wiecie. No, jakby no tutaj na przykład, nie wiem, uważam, że Angelika jest tak jakby, no nie, że w moim typie, ale wiecie coś, jakby no Angelika na przykład bym dała Mary, bo jest bardzo ładna. No to jeżeli chodzi o Agnieszkę i od Red, Red Lipstick Monster, no tak, no nie wiem, no ciężko mi to stwierdzić, więc dam po prostu Tak, o. Okej. Po prostu. Jestem w najmniejszej ilości, może nie najmniejszej, ale jestem w jakiejś tam małej ilości. Najwięcej Agnieszki Grzelak. No ja nie znam w ogóle, ja nawet nie oglądam, więc przepraszam. Eee, jazda dalej. Shio, Czaro, Leksiu. <laughs> Okej. Czaro z bomby Mary. <laughs> Eee, Kiss, Shio i Kill Leksiu. Dobra, tak. Tak, zaznaczam widzowie, no. Nie będę nawet wypowiadać, ale Mary, Czaro jak nic. Eee, jazda dalej. Okej, Julia Costera, yy, Marcysia i Lexi Chaplin. No to tak, Lexi na pewno kill. Julia i Marcysia. Kurczę, Julia chyba kiss, a Mary Marcysia. Tak bym dała. Więcej osób chce Mary Lexi? Co? Okej, okay. E, dobra. E, jazda dalej. Błoński, Krzychu i Multi. No to myśl... Kurczę, to też jest ciężkie. Ale sorry. Kill, Kacper Błoński, Kiss, poczciwy... Nie, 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 nie. Kiss Multi, Mary poczciwy i Kill Kacper Błoński. Kacper Błoński jest przystojny, a jakoś mi się kojarzy. Eee, Okej, i to tyle. Zarobiście widzowie, zarobiście. Lecimy z takim razie kolejnym śmiesznym, znaczy śmiesznym quizem, nie wiem co to są w ogóle za quiz, ale mamy quiz na przykład ekipa czy The Mix, czy ja to piosenka. Także zobaczymy, jak bardzo, jak świetnie znam yy, polskiego YouTube'a. Czemu YouTube, czy ja to piosenka? Wiadomo, że ekipy, dobra, dobrze. siedem to piosenka Teamu X, ta pierwsza chyba ich. Ekipa to piosenka od wiadomo ekipy, dobra. Zajebiście to jest też piosenka od ekipy, dobra, jestem dobra. Polo Gang to jest Team X, Adios Team X, Da Rodziny Team X, jeden wers, ekipa, jedna noc. U, tego nie wiem. Starałem się tak przypomnieć, czy na płycie ekipy była jedna noc. Ja jeszcze, ja jestem, jak mówię, ja mam drugi dzień tą płytę teraz aktualnie, bo jakby, no ja mam dwudziestego szóstego czerwca u siebie. Czemu ósmy? dwudziesty szósty chyba. Tak, dwudziesty szósty. Nie wiem, jedna noc, ja nie kojarzę takie, żeby wyszła taka piosenka, więc dałabym, że to jest ekipy. Team X? Przepraszam, nie wiedziałam, wybaczcie. Życie mam jak sen. No to chyba ekipa. A nie, że to jest taki tytuł. dziewięć na dziesięć, no nie było źle. Ej, no prawie, prawie jest dobrze. I teraz ostatni quiz, który jest myślę, że najfajniejszy, czyli jaki youtuber przyjdzie na twoje piżama party. Yy, Zdrapmy się, jaki youtuber przyjdzie na twoje piżama party. Dobra. Yy, musimy chyba to całe zdrapać w takim razie. Nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że jakiś fajny. Natsu. Yy, oto youtuberka, która przyjdzie na twoją piżama party. Czeka ciekawa zabawa. Podziel się wynikiem w komentarzu. Tym akcentem zakończę ten odcinek. Dzięki serdecznie za to, że byliście do końca. Mm. <laughs> Widzimy się widzowie jutro o godzinie dziesiątej trzydzieści, tak jak codziennie. Zostawiajcie łapki, zostawiajcie subskrypcje. Zapraszam na mojego Instagrama milkacz przez dwa a. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków quizowych, to możecie dawać znać w komentarzach, bo niektóre wam siadają i niektóre wam się podobają, także dajcie znać, jeżeli chcecie więcej. E, Ale zbyt często ich nie będzie, tych odcinków quizów, żeby to się też nie przejadło tak za bardzo. Także no, jutro prawdopodobnie znowu Minecraft. No, także do zobaczenia. Dzięki jeszcze raz za to, że byliście do końca i widzimy się później. Hejka!